Proszę Państwa, mamy taką tezę, że obecnie Europa jest zagrożona, grozi nam zalew islamu, grożą nam rozmaite inne rzeczy, a to Rosja, a to, a, a to coś innego. Proszę Państwa, to wszystko jest nieprawda. Ogólna reguła, w którą wierzy, wierzy prawica, brzmi: co cię nie zabije, to cię wzmocni. Więc islam nas na pewno, przynajmniej na razie, nie zabije, a więc nas na razie wzmacnia. Występuje zdrowa reakcja na to, co się dzieje w Europie okupowanej przez Unię Europejską. Otóż zagrożeniem dla Europy nie jest dzisiaj islam, tylko zagrożeniem jest właśnie Unia Europejska. Tak samo jak zagrożeniem dla Rosji był Związek Sowiecki, który mordował najlepszych Rosjan w milionach, prawda, który, który Rosji zaszkodził. Na przykład Rosja, Rosja pod okupacją Związku Sowieckiego dopiero w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim osiągnęła poziom produkcji rolnej sprzed rewolucji. Więc to trzeba powiedzieć jasno, Związek Sowiecki był dla Rosji zagrożeniem oczywiście, a nie niczym innym. Tak samo dla Europy zagrożeniem jest Unia. Pod okupacją Unii Europejskiej nie ma rozwoju, nie rodzą się dzieci, to jest najważniejsze, poza muzułmanami oczywiście. I, i tempo rozwoju, jak wynosi dwa procent, no to jesteśmy zachwyceni, a, a jak trzy, to już ho, ho, prawda? Chcę przypomnieć, że przed Anschlussem do Wspólnoty Europejskiej Polska miała tempo rozwoju siedem do ośmiu procent i w miarę przyjmowania kolejnych ustaw unijnych Polska, tempo rozwoju Polski oczywiście spadało. Także z tego sobie trzeba zdać sprawę. To nie jest oczywiście przypadek, to jest konsekwencja, jak mówił Stefan Kisielewski, to jest rezultat. Nie kryzys, to jest rezultat. I proszę Państwa, nie będę się rozwodził tutaj, co robię na takich spotkaniach bardziej cywilnych na temat szczegółowe społeczne. Mogę tylko powiedzieć jedno generalnie, że kiedyś Europa rządziła światem, my biali ludzie rządziliśmy światem, myśmy kolonizowali cały świat. Dzisiaj, jak jesteśmy pod okupacją Unii Europejskiej, to nas kolonizują. Znaczy tam muzułmanie, Chińczycy, wszystko jedno, kto przyjeżdża i kolonizuje Europę, ponieważ cywilizacja unijna jest dokładną odwrotnością europejskiej. Europejska była najlepsza na świecie, no bośmy rządzili światem, stąd wiemy, a unijna jest dokładnie odwrotna i yy, dlatego to jest najgorsza na świecie i dlatego właśnie byle plemię murzyńskie przyjeżdża i nas kolonizuje, bo, yy, bo ma wyższą cywilizację niż, niż w Europie. W, w Europie jest. Nie będę tutaj szczegółów wymieniał. Przykładowo, jak już raz mówię, teza jest taka, że Wszystko to, co w Europie nazwano dobrem, w Unii nazywa się złem i odwrotnie. Na przykład w Europie uważano, że morderca ma wisieć, a w Unii kara śmierci jest zniesiona. Tak? W Europie uważano, że kto nie pracuje, ten nie je, w Unii kto nie pracuje, należy mu się zasiłek, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w Unii jest odwrotnie niż w Europie i to jest zagrożenie dla Europy. Narzuca się nam odwrotny od europejskiego system wartości, wartości i to jest zagrożenie. Przykładowo uczy się w Unii Europejskiej, że chłopiec nie powinien być agresywny. W Europie chłopiec, w ogóle nie było koedukacji oczywiście, w żadnym państwie cywilizowanym nie ma koedukacji. W Europie, w Europie uczono, że chłopiec musi być agresywny. Jak miał chłopak tam dwa latka czy trzy, dawano mu pistolet, szabelkę i tak dalej. Uczył się bić. Miał się bić. Oczywiście w Unii jest odwrotnie i chłopca zwłaszcza tępi się agresję. Agresja jest czymś złym. Tylko kto nas będzie bronił, jak przyjdą ci muzułmanie, czy wszystko jedno kto, prawda? Jak się tępi agresję. W Europie uczono, że mężczyzna ma się bić, ma być gotowy ryzykować, tam poświęcić życie, to jest wielkie słowo, ale zaryzykować życiem? Każdy mężczyzna ryzykuje życiem, wsiadając na motocykl choćby, prawda? I to dla, dla nas mężczyzn jest czymś normalnym, że ryzykujemy swoim życiem. Prawda? W Unii się uczy, że życie ludzkie jest najwyższą wartością, trzeba bez, przezorny zawsze ubezpieczony, najważniejsze jest bezpieczeństwo, czyli coś dokładnie odwrotnego. W Europie uczono, że mężczyzna kocha niebezpieczeństwo, mężczyzna musi stawiać czoło niebezpieczeństwu, natomiast w Unii jest to oczywiście czymś złym, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zresztą w socjalizmie zawsze najważniejszym ministerstwem jest bezpieka. No i proszę Państwa, uczono również, to jest w każdej cywilizacji, że istnieją wartości, dla których mężczyzna gotów jest zaryzykować swoim życiem. Nie ma cywilizacji, w której by nie było imponderabiliów, czyli rzeczy właśnie wartych więcej niż pieniądze, wartych więcej niż czasami życie, dla których jesteśmy gotowi poświęcać. Mężczyzna miał się poświęcać w obronie kobiety, dziecka, w obronie wiary, ojczyzny, honoru, prawdy. No. Uczono tego chłopca od małego, że ma ryzykować swoim życiem w obronie wartości. W Unii się mówi, że nie wolno ryzykować życiem. Uczy się herezji, a słyszałem nawet księży, którzy to mówią, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. Jaki jest efekt uczenia tej herezji? Przykładowo kilkanaście już lat temu odbyła się konferencja prasowa przywódcy Związku Zawodowych, Związku Zawodowego Żołnierzy Królestwa Danii i facet na tej konferencji oświadczył ni mniej, ni więcej, tylko że na wypadek wojny pierwszym obowiązkiem żołnierza jest wywiesić białą flagę. No tak, jeżeli uważamy, że życie ludzkie jest najwyższą wartością, to jedynym sposobem, żeby uniknąć śmierci, jest poddać się natychmiast. To jest prosty wniosek, logiczny, słuszny wniosek z zasady, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. I jak można czegoś takiego uczyć? Ale tego się uczy.
W wyniku tego przyjdą ci muzułmanie, którzy się z nas śmieją, po prostu się z nas śmieją, uważają nas po prostu za przyszłych niewolników, prawda? Nasze y, córki, wnuczki będą w ich haremach, prawda? Notabene będą z tego zadowolone, jak mówi Jerzy Bernard Shaw, każda prawdziwa kobieta woli być czwartą żoną prawdziwego mężczyzny niż jedyną żoną fajtłapy, a co jest wart facet, który nie ma jaj, który nie jest agresywny, prawda? Wiadomo, no. Taka będzie przyszłość, przyszłość Europy. Tak nas hodują ci nasi okupanci, yy, którzy utworzyli to państwo pod nazwą Unia Europejska. I teraz, yy, mówiąc o Polsce w Unii, muszę powiedzieć, że sytuacja Polski w Unii nie jest najgorsza. Yy, to, co ja mówię na przykład tutaj, no byłoby w Paryżu, czy, czy w Berlinie, czy gdzieś tam, no powitane gwizdami na sali, prawda? Jak, jacyś lewacy by się już rzucili, że ja tutaj naruszam tam, ja wiem, równość płci, prawda, coś tam, coś tam, coś tam, wartości. W Polsce mogę to jeszcze bezpiecznie robić. W Unii zdarzyło mi się zapłacić już raz trzy tysiące euro grzywny w Parlamencie Europejskim, gdzie panuje wolność słowa oczywiście, za to, że powiedziałem, że młodzi to murzyni, to murzyni Europy. Słowo murzyni jest zakazane, a drugi raz zapłaciłem trzy tysiące za to, że powiedziałem, że <clears throat> ci, co przyjeżdżają tutaj i przyjeżdżają tutaj po to, żeby brać za nich zasiłki, to, jest, to są śmiecie ludzkie, i dostałem kolejne trzy tysiące, trzy tysiące euro grzywny. No, na szczęście płacą mi tyle, że stać mnie na to, żeby to zapłacić i, i tam i, i, dalej, i dalej mówić prawdę. No, nie, nie dam się przekupić, nie, generalnie rzecz biorąc. Także, także taka jest, taka jest sytuacja. Powtarzam, powtarzam, scenariusz dla samej Unii, zwłaszcza zachodu Unii, tego jądra Unii, jest tragiczny. Tam, powtarzam, we Francji, gdzie rodzi, rodzi się na kobietę jeden przecinek dwa dziesiąte dziecka, no to oznacza, że Francuzów będzie o prawie połowę mniej za dwadzieścia pięć lat, prawda? Natomiast wśród dzieci muzułmańskich na jedną kobietę pada ośmioro dzieci i proszę sobie policzyć, co się będzie działo za te dwadzieścia lat, jak, jak się utrzyma takie, takie tempo reprodukcji. Prawda? W tej chwili muzułmanów jest tam około dziesięć procent, ale co, co ważniejsze, jest to erozja wartości. Nie tylko, że przy, tam jest masa muzułmanów, którzy się rozmnażają. Przyjeżdża imigracja oraz imigracja nielegalna, o której nie wiemy, ile ich tam jest naprawdę, ale oprócz tego rocznie pięćdziesiąt tysięcy Francuzów przechodzi na islam. Przechodzą, bo widzą, że tam są ludzie, którzy wierzą w Boga, natomiast y, Europejczycy w Boga nie wierzą. Jedyni, którzy wierzą, to są może lefebryści we Francji, prawda? Zwolennicy kardynała Lefebvre. Natomiast reszta katolików do kościoła chodzi tylko tam, jak jest komunia ewentualnie, albo i to nie. Także Także yy, to jest też jeszcze jedna różnica między Europą a Unią. Europa była oparta na wartościach chrześcijańskich, natomiast Unia walczy z, walczy z, z wszelką religią w sposób zasadniczy i tego są takie skutki. Muzułmanie muszą wygrać. Bo jak walczy ze sobą dwóch facetów, z których jeden nie boi się umrzeć, bo wie, że po śmierci czeka go nagroda, a drugi mówi, że to jest koniec, to ten pierwszy musi wygrać, bo się nie boi, on atakuje. Ten drugi się boi umrzeć. Dlatego oni muszą, jeżeli będziemy dalej wychowali nasze dzieci według zasad unijnych, musimy przegrać. Nie ma innego rozwiązania. Musimy przegrać. Natomiast Polska, powtarzam, jest w, w trochę lepszym stanie niż, niż reszta Unii. Tego typu tezy, o których mówiłem przed chwilą, to w Polsce się przyjmują z dużym oporem. Z dużym oporem i, i myślę, że dosyć łatwo przyjdzie, jeżeli tylko jakaś partia no, antyunijna zdoła, zdoła dojść tutaj do, nie mówię do władzy, ale do głosu, to ludzie natychmiast wrócą do normalnych wartości, bo one są naturalne, prawda? Naturalne wartości. Wystarczy tylko, że ta okropna propaganda, która idzie cały czas, cały czas o demokracji na przykład. No. Europa nie była oparta na demokracji. W Europie były monarchie, zresztą wszędzie na świecie były, normalnym ustrojem była monarchia. Demokracja to jest ustrój, w którym rządzi większość, a ponieważ idiotów jest więcej niż, niż mądrych, no to oczywiście widzimy to, co widzimy w tej chwili w całej Europie i w Polsce. No, obserwowałem to na przykład wczoraj, lecąc do lotniska Zaventem w Brukseli, gdzie czas przejścia przez bramki wzrósł o ponad godzinę, bo się ludzie boją zamachu, ale przecież każdy rozsądny człowiek wie, że jest o wiele większa szansa, że terroryści wybiorą sobie jakiekolwiek inne lotnisko niż akurat Zaventem, na którym, na którym zamach już był, więc po co robić drugi. Tym niemniej na innych lotniskach nie ma takich środków zabezpieczeń, bo rządzą idioci po prostu. Po prostu, żeby, żeby zdać sobie sprawę z tego, co by się działo w normalnym państwie, a co się dzieje w Unii Europejskiej. Powiedzmy sobie, że jest zamach, zamach, zamach w normalnym państwie, ginie trzydzieści osób w zamachu na lotnisku. To co się dzieje w normalnym państwie? Wzruszamy ramionami. Przecież, proszę Państwa, w krajach Unii Europejskiej dziennie ginie na drogach około pięćdziesięciu osób i nikt z tego powodu nie, nie, nie rozdziera szat. No co się stało? No zginęło, to zginęło, prawda? W ciągu dwóch dni remontuje się halę, gdzie był wybuch i wszystko działa normalnie. Prawda? W tej chwili przez miesiąc, kiedy trzysta tysięcy ludzi traci po godzinie więcej na, na przejście przez, przez bramkę, przecież za te pieniądze to można by odbudować trzy razy te, te lotnisko, rozburzyć, budować, odbudować. Wiecie, co to jest? trzysta tysięcy roboczogodzin dziennie straty?
To jest koszt, koszt tego zamachu. Nie, że tam rozwalili jakąś halę, zginęło trzydzieści osób. Kosztem jest to, że miliony ludzi y, muszą przechodzić jakieś, jakieś bramki, kontrole specjalne i tak dalej. To jest koszt, który nam zadali terroryści. Trzy osoby, trzech terrorystów spowodowało takie gigantyczne szkody. Ale to nie oni spowodowali. Szkody spowodowali ci, co rządzą, a nie ci terroryści. No, bo mamy złe wartości. No, bo mamy złe wartości. I jestem przekonany, że większość z Państwa y, uważa, przynajmniej uważało przed tym, zanim się zastanowiło głębiej, że przecież jak to? No jak można porównywać tych trzydziestu zginęło w zamachu, a pięćdziesiąt osób, które zginęły w tym, w wypadkach drogowych? A to gorsza śmierć w wypadku drogowym? Dlaczego przyjeżdża premier, bo zginęło trzydzieści osób w zamachu, a nie przyjeżdża premier do tych pięćdziesięciu osób, które zginęły w wypadku drogowym? Gdyby one zginęły w jednym miejscu, to by przyjechał. Ale ponieważ nie ma telewizji przy tych pięćdziesięciu, to nie przyjeżdża, bo nie ma telewizji. To jest, proszę Państwa, to jest, proszę Państwa, właśnie pokazuje, pokazuje, jak nieracjonalnie działamy, działamy w demokracji. Co się będzie działo, jeżeli, jeżeli dalej będziemy szli w tym kierunku, dalej wychowywali chłopców, że mają być grzeczni i potulni, prawda? Nie mają być agresywni? No, sprawa jest oczywista. Oczywista, przyjdą ci muzułmanie i nasze córki i wnuczki w tych haremach wylądują. Powtarzam, nie ma innego wyjścia. I dlatego Polska, jeżeli ma tutaj ocaleć, a mamy ogromną szansę, proszę zwrócić uwagę na, na mapę. Na mapie jest tak, że mamy zalew muzułmanów we Francji, gdzieś tam w zachodnich Niemczech, w zachodnich, w, w, w landach wschodnich jest biednie, więc tam ich nie ma, poza Berlinem, też, też zresztą głównie w zachodnim. Nie ma. Nie ma ich, proszę Państwa, w Czechach, na Słowacji, nie ma ich na Ukrainie, na Białorusi, na Litwie. W Rosji już są. trzydzieści procent żołnierzy armii rosyjskiej to są muzułmanie. E, natomiast, natomiast tu ich nie ma. I Polska jest centrum, gdzie nie ma tutaj zalewu islamu. I gdyby w Polska udała się, stała się takim centrum <coughs> oporu przeciwko tej ideologii, to Polska spokojnie, spokojnie ocaleje. Proszę zwrócić uwagę, że zalew muzułmański jest spowodowany, <coughs> to jest, to jest dziwne powiedzieć, ale jest spowodowany między innymi globalnym ociepleniem. Już taki zalew był, bo globalne ocieplenie oczywiście nie jest spowodowane przez człowieka, natomiast ono istnieje realnie. Lat temu tysiąc, tysiąc sto też było globalne ocieplenie. Grenlandia była wtedy zielonym, zielonym lądem, jak sama nazwa wskazuje, prawda? Pasły się tam krowy, rosły oliwki. Yy, Ten, natomiast, natomiast, no dziękuję bardzo. No potem było globalne oziębienie, Bałtyk zamarzał, wojska szwedzkie spokojnie szły przez, przez Bałtyk, przez Bałtyk z artylerią, nawet karczmy budowano na Bałtyku, to się opłacało na te kilka miesięcy, kiedy Bałtyk był zamarznięty. No a potem znowuż rozumiem, że wojska napoleońskie szły i krzesały, krzesały pod podkowami iskry i się zaczęło globalne ocieplenie i w tej chwili trwa do dzisiaj, potrwa jeszcze jakieś dwieście lat, jakieś dwieście lat, zacznie się kolejna, kolejny cykl globalnego oziębienia. No, ale on, globalne ocieplenie tak samo wtedy był najazd, najazd ludów południa na północ, bo jest ocieplenie, dlatego Chińczycy idą w tej chwili na Syberię, bo, bo, jest, bo jest ocieplenie i to samo tyczy i tutaj. Przyczyny są nie, nie tylko klimatyczne, powiedziałem, nawet przeciwnie, demograficzne. Jak się nie rodzą dzieci, to jest próżnia <coughs> i próżnia się zapełnia. Ale, <coughs> ale jedną z przyczyn jest również to ocieplenie. Za dwieście lat zacznie się oziębienie i trzeba tylko przetrwać te dwieście lat. <laughs> dwieście lat i myślę, że Polska ma tutaj ogromne szanse pod warunkiem odcięcia się od, od yy, Zachodu, który moim zdaniem jest już w tej chwili trupem i nie ma siły, żeby zdołał się, zdołał się ocalić. To nie tylko o to chodzi, że oni uzyskają większość, bo oni tam za lat pięćdziesiąt uzyskają większość, ale nie o to chodzi. Wystarczy, że oni tupną nogą i się im ustępuje. Prawda? Bo my się boimy, oni się nie boją. Oni się nie boją. Ten, kto się nie boi, ten wygrywa. Chyba na tej uczelni nie muszę tego nikomu tłumaczyć. Także, także musimy się odciąć od, od tej zarazy, która stamtąd idzie. Bo ta zaraza to nie jest od muzułmanów, tylko zaraza idzie od, od tych, co uczą tych zgubnych, zgubnych wartości, które tutaj są. Być może nawet, być może nawet uda się utworzyć jakiś, bo narasta w Niemczech, ze wschodnich zwłaszcza, narasta sprzeciw wokół tego, co się dzieje i być może uda się nawet utworzyć z pomocą Polski ze wschodnich Niemiec jakiś wał, który będzie nas chronił przed tymi yy, muzułmanami. Niemcy, nie wszyscy, nie wszyscy kochają, kochają tych, tych uchodźców, zwłaszcza potem na wschodzie Niemiec. Wschód Niemiec jest bardziej, bardziej odporny. Także być może uda się taki blok, blok utworzyć sięgający, prawda, od Pomorza, Brandenburgia, Meklemburgia, Saksonia, Czechy, Słowacja, Węgry, prawda? Węgry. Proszę zwrócić uwagę, że yy, nie powiedziałem o jeszcze jednej rzeczy związanej z Unią Europejską. Otóż Unia jest państwem, które ma tam prezydenta, prawda, no, tam Senat, Sejm, flagę, hymn i tak dalej, ale Unia nie ma jednej rzeczy, którą ma każde państwo, mianowicie nie ma armii.
Proszę sobie wyobrazić Stany Zjednoczone, w którym wszystkie stany mają swoją armię, a rząd federalny nie ma armii. Otóż tak to właśnie wygląda. I dopóki tak jest, to nawet Węgry, które są trzy razy mniejsze od Polski, mogą spokojnie grać Unii Europejskiej na nosie, prawda? I Unia im nic nie może zrobić, bo powiedzmy jasno, politykę można prowadzić, jak się, jak się ma armię. Jak się nie ma armii, to nie można prowadzić żadnej polityki, więc tak, taką, dlatego właśnie prawica ogromną wagę przywiązuje do, do armii, że panował z niej, znaczy do wojska mówię, bo to jest na marynarce wojennej, a nie mówię armii, prawda, czyli armii, flocie i tak dalej. E, <clears throat> e, przywiązujemy do wojska, bo, bo to jest symbol naszej jeszcze resztek autonomii. Już nie jesteśmy suwerennym państwem. Przypominam, że prawo unijne ma pierwszeństwo przed prawem polskim. Chciałem przy okazji przypomnieć, że to PiS nas do tego wciągnął, to PiS negocjował traktat lizboński, to Jarosław Kaczyński go zachwalał, to Lech Kaczyński go podpisał, to PiS za nim dwa razy głosował w Sejmie. No to B D P O też by głosowała oczywiście, żeby nie było żadnych nieporozumień. <laughs> Tak samo, nie ma między tymi partiami żadnej różnicy. <laughs> Tylko demaskuje tutaj kłamstwa, że PiS tam jest partią antyunijną i tak dalej. No właśnie w tej chwili y, będziemy tam, y, mamy takie różne akcje, żebyśmy się bronili sami, czyli krótko mówiąc walka o, o prawo do posiadania broni, prawda? Zawsze było w Europie, każdy wolny człowiek mógł, mógł mieć broń, prawda? Prawo do samoobrony, żeby wolno było się bronić bez obawy, że jak się uszkodzi napastnika, to się tam pójdzie siedzieć, nie? No i przy, przywrócić karę śmierci oczywiście. Zbieramy te, te podpisy i chcę przypomnieć, że PiS jest przeciwko przywróceniu kary śmierci, no bo Unia zabrania, prawda? Nawiasem mówiąc, dla Państwa informacji, nie wiem czy wiecie, że zakaz kary śmierci jest wprowadzony nie przez Unię Europejską, tylko przez Radę Europejską, przez organizację, która liczy tam chyba trzydzieści pięć państw, a nie, a nie dwadzieścia osiem, yy, czy nawet więcej, nie, czterdzieści parę, przepraszam bardzo. I konwencja Rady Europy podpisana w Wilnie, którą podpisała również Polska, nie mogę znaleźć nazwiska faceta, który to podpisał, ale ratyfikował to były prezydent Bronek Komorowski. Skądinąd rozsądny człowiek, nigdy nie myślałem, że taką głupotę może podpisać. Otóż ta konwencja przewiduje, uwaga, zniesienie kary śmierci również w przypadku wojny. Zdajcie sobie sprawę z bandy wariatów, która rządzi, rządzi w tej chwili w Europie. Są wariaci. Zniesienie kary śmierci w przypadku wojny to się tylko przyśnić może. Gdyby mi ktoś lat temu trzydzieści powiedział, że ktoś, ktoś to serio zaproponuje, to bym ryczał ze śmiechu, powiedział, że to, to jest dowcip prima aprilisowy. Nie! To jest, to się dzieje na naszych oczach, to zostało podpisane i Polska to ratyfikowała. Mamy zniesioną karę śmierci w przypadku wojny, czyli krótko mówiąc, dowódca może przyjąć worek złota od przeciwnika, prawda, zdradzić wszystko, dostanie dożywocie, przyjdzie nieprzyjaciel, wyzwoli go, jeszcze mu posąg postawi, prawda, za zdradę. No to w głowie się nie mieści, że coś takiego można, można uchwalić, ale Polska to podpisała i ratyfikowała. Ktoś za to w parlamencie głosował.
Otóż, proszę Państwa, otóż, proszę Państwa, to jest oczywiste, że musimy się wycofać z tego, z tego całego, z tego całego bałaganu, z tego, co tam istnieje. I potem Polska ma tutaj ogromne szanse. Właśnie Polska, bo my jesteśmy w centrum tego, tam gdzie tych muzułmanów nie ma i również moralnie. Moralnie, dzięki również Kościołowi katolickiemu, sam mam różne pretensje do Kościoła o różne rzeczy, ale <coughs> akurat no, niektóre przynajmniej aspekty <clears throat> tej unijności są jeszcze dzięki Kościołowi w Polsce się tam udaje się, udaje się przemycić tę antyunijność. Także, proszę Państwa, to jest tyle, co, co chciałem powiedzieć. Nie wiem, czy mówiłem za długo, czy za krótko, ale myślę, że to jest to dawka wystarczająca, żeby Państwo zrozumieli grozę sytuacji i miejsce, w którym się w tej chwili Polska i cała Europa znajduje. Jak Państwo mają jakieś pytania, no to będę bardzo wdzięczny. Rozumiem, że Pan będzie prowadził. Tak. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za uwagę.
Włączony jakiś.